Problemie, dotyka jego oczu i jeszcze widzimy, że nie od razu jest uzdrowienie, że coś tam się poprawia, widzę niewyraźnie, zaczyna coś rozumieć i, i dopiero później odzyskuje w pełni wzrok. Dla mnie ta Ewangelia jest takim wołaniem dla nas o cierpliwość, wołaniem, żeby towarzyszenie przy Jezusie, ta droga, którą pokonujemy razem, żeby być w niej cierpliwym i żeby widzieć, ona jest potrzebna. Czasami patrzymy na przykład muzycznie, że mamy próby co chwilę i te próby są do czegoś. Przygotowujemy się teraz, wstawiennicy się przygotowują do areny młodych i areny rodzin. I to przygotowanie jest potrzebne. Ta droga prób, przygotowania jest potrzebna, bo tworzą się wtedy relacje. Jak w diecezji mamy teraz synod, to wiele osób pyta się, również księży, po co ten synod? Że dokumenty, tych dokumentów różnych jest tak dużo, że tego i tak przecież nikt nie będzie czytał. Wyprodukuje się jakiś dokument i, i co z tego? Tymczasem to arcybiskup często powtarza, nie jest ważny ten, znaczy ważny jest ten dokument, ale go nikt nie przeczyta, to jest prawda. Natomiast nasze spotkania i rozmowy w czasie synodu, to one są istotne, bo one budują relacje między nami. I to zrozumienie, że droga wspólnie przebyta jest bardzo istotna. Czasem coś nagrywamy, przygotowujemy, są próby, są no, czas poświęcony wspólny. I, i to jest droga, którą razem pokonując, coś się rodzi. Rok temu w przedszkolu rodzice zagrali na zakończenie przedstawienie. I to przedstawienie, no, no dobrze, było bardzo ładne, ale to, co się stało między rodzicami, jak się zgrali ze sobą, jak się poznali przez próby, to jest ta droga dochodzenia. I mogłoby tak nawet być, że to, to przedstawienie nie wyszło, ale akurat wyszło, ale mogłoby tak być. To wartością jest dochodzenie. I tutaj cud się wydarzył, Bogu dzięki, ale wartością jest to, że Jezus wziął go na bok, że byli razem, że pomiędzy nimi dokonało się coś, co ten człowiek zapamięta na całe życie. Jeszcze jest taka sprawa ważna. Otóż w, idąc w drodze z Jezusem i doświadczając etapów przemiany, nawrócenia, że coś się prostuje, ale nie od razu, to często jest tak, że tracimy wiarę, bo widzimy, że prosimy o coś, No i stało się tylko dziesięć procent tego. No i w tym momencie chwilę wytrzymujemy i mówimy, no to w takim razie no nie stało się. Bóg zaczął pracę. Ja tego początku nie, do, nie, do, nie doceniam. Widzę ludzi niby drzewa. Jezus widzi w tym dobro. Coś się zaczęło. A dla nas może być tak, że widzimy i zaraz, no nie, to jest za mało. Już przestaję, to przestaję dowierzać, że to się wyprostuje. Zacząłem komuś podawać rękę i to jest jakaś droga ku pojednaniu, no ale nie jesteśmy takimi przyjaciółmi jak kiedyś, a kiedyś byliśmy. No i ponieważ nie widzę takiego efektu, no to mówię, to Panie Boże, to, to jest bez sensu. Także Ewangelia nas prowadzi w takim kierunku, żebyśmy nie tracili wiary, żebyśmy widzieli, że to, co robi Jezus w procesie pewnym, jest nam potrzebne. I ten wspólny czas we wspólnocie, w posłudze, w przygotowaniach różnych, ten wspólny czas jest tym, co tworzy z nas wspólnotę i relacje, a nie tylko to, że dobrze posługiwaliśmy, dobrze poprowadziliśmy spotkanie, albo coś dobrze wyszło, albo niedobrze, tylko cała droga dochodzenia do tego jednoczy. Bo gdybyśmy mieli same owoce tylko, same efekty, to one nie stworzą, nawet razem wzięte, nie stworzą wspólnoty. Wspólnotę się tworzy przez, przez wspólne bycie i dochodzenie do czegoś razem. Dobrze, to niech to posłuży jako taka refleksja dzisiejsza. Teraz chcemy Ci, Panie Jezu, możemy powstać i chcemy Bogu powierzyć te sprawy, które są w naszych sercach. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że z niego skorzystaliście duchowo, że był karmiący. Chcę Was poprosić o to, żebyście zrobili kciuk w górę, napisali komentarz, jak skończy się transmisja. To sprawia, że te, ten materiał może się rozchodzić do nowych osób. Jest bardziej promowany przez YouTube i wtedy sprawiacie, że nowe osoby też o tym się dowiedzą, mogą w tym uczestniczyć. Jeżeli możecie go wkleić w, na swoich fanpage'ach, na Facebooku czy, czy gdzie indziej, to, to zawsze jest też coś dobrego, co dochodzi do nowych osób. Dziękuję Wam też za wszelkie wsparcie, które robicie, za wsparcie finansowe, za to, że możemy się też modlić razem. Finansowo możecie nas wesprzeć poprzez przelew bezpośrednio na konto, albo przez Patronite, albo też przez szybki przelew, tam jest możliwość też płatności kartą. To sprawia, że ten kanał się utrzymuje na takim poziomie, na jakim jest. Mamy Sprzęt dzięki Wam, dzięki temu, że nas wspieracie, dzięki Wam są osoby, które pracują i robią to z serca, z miłością. Myślę, że tego doświadczacie, bo my tego doświadczamy, że wkładają w to cały swój zapał. Ale to się dzieje dzięki Waszemu wsparciu. Także za wszystko bardzo dziękuję i ktokolwiek jeszcze nie subskrybował naszego kanału, to zachęcam. Zróbcie to koniecznie, naciskając również dzwoneczek, który jest obok. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Błogosławię Was z całego serca.